O udzielaniu informacji zwrotnych wydaje się pewnie wielu z nas, że wiemy naprawdę sporo, ponieważ uczymy się, bywa, że i na uczelniach, a na pewno w firmach, w bardzo wielu szkoleniach. Takie podstawowe zasady związane z udzielaniem informacji zwrotnych, jak to, żeby nie oceniać osoby, żeby mówić o konkretach, żeby przekazywane informacje były zorientowane na przyszłość niż rozgrzebywanie przeszłości, wydają się dosyć oczywiste. Natomiast jeśli patrzymy, jaka jest praktyka w polskich organizacjach, w polskim biznesie, to wyraźnie widać, że nie żyjemy w kraju, w którym udzielanie informacji zwrotnych jest rzeczą naturalną. Zwłaszcza tej formy informacji zwrotnych, jaką jest przekazywanie pozytywnych informacji na temat pracy, zachowania, postępowania pracowników czy współpracowników. Te pozytywne informacje, które nas mogą uskrzydlać, mogą wzmacniać, mogą dawać poczucie, że mogę, że uda mi się, że poradzę sobie ze stawionymi zadaniami, są niezwykle, o dziwo można powiedzieć, rzadkie. Już znacznie częściej spotykamy się z drugą formą, czyli z przekazywaniem tak zwanego konstruktywnego feedbacku, czyli przekazywaniem takich informacji, które mówią o tym, że zachowanie, wyniki pracy, jakość pracy drugiej osoby odbiega od oczekiwań. W skrajnym przypadku, a niestety znowuż nie tak rzadkim, bywa <laughs> tak, jak powiedział jeden z wielkich dyrektorów, którego poznałem, mówi: jak nie ochrzaniam moich pracowników, to niech wiedzą, że jest dobrze. No, jest to też swoista forma przekazywania informacji zwrotnych. Ciekawszy albo większym jeszcze wyzwaniem, jeśli chodzi o przekazywanie informacji zwrotnych, są badania w modelu 360 stopni, gdzie z reguły to najczęściej dotyczy menedżerów. Oceniani są przez przełożonych, podwładnych, często współpracowników oraz sami siebie oceniają na jakichś ważnych zawodowo wymiarach. No i co się okazuje? Wydawałoby się, że należy zebrać informacje, przekazać, zostawić taką osobę i się będzie rozwijać. Otóż nie, i też badania naukowe pokazują, że jest to proces naprawdę złożony. Złożony i psychologicznie, i merytorycznie. Psychologicznie dlatego, że Niezbędną rzeczą jest coś, co w coachingu nazywamy dancing with the moment, tańczenie z chwilą. Dlatego, że to, co dana osoba może przyjąć w danym momencie, w danej chwili jest różne. To znaczy może być w gorszym bądź lepszym nastroju, może mieć mniejszą bądź większą otwartość na przyjęcie zwłaszcza trudnych informacji zwrotnych. To trzeba wyczuć, rozpoznać, adekwatnie się do takiej sytuacji dostosować. No i powtórę, bywa też tak, że wyniki bywają trudne. Nierzadko jest, to wielu z nas to dotyczy, taka sytuacja, kiedy sami siebie oceniamy zdecydowanie wyżej niż nasze otoczenie, na przykład podwładni. No i co wtedy zrobić? Pokazać, że co mi się zdarzało, że menedżer, może wielki menedżer w danej organizacji jest zdecydowanie niżej oceniany przez choćby swoich podwładnych niż sam siebie ocenia. Przekazanie takiej informacji w sposób, który będzie konstruktywny, to znaczy nie spowoduje, że uruchomią się u takiego człowieka mechanizmy obronne, ale że będzie chciał, będzie otwarty albo tą otwartość się będzie budować na rozwój, na to, żeby zrobić użytecznie coś z tymi uzyskanymi informacjami, to jest duże zadanie, wyzwanie. Podobnie nie ma prostych reguł, nie ma prostych sposobów interpretacji danych, kiedy współpracownicy czy to otoczenie biznesowe daje nam dalece zróżnicowane odpowiedzi. Jedni będą oceniać takiego, powiedzmy, menedżera jako bardzo innowacyjnego, a inni jako innowacyjnego w niewielkim stopniu. No to pytanie, jaki on jest. No i właśnie to, co uważam, że w udzielaniu informacji zwrotnych jest na tyle frapującego, to jest to, że to jest rodzaj sztuki. Sztuki, która być może niedługo, co mam nadzieję, tak mi mówi, jakaś intuicja podpowiada, być może stanie się wręcz może jakąś specjalizacją, jeżeli nie zawodem. Bo jest to, może być niezwykle pożyteczne działanie na rzecz innych, ale wymaga dużych umiejętności, ale też dużego otwarcia na siebie, na innych, na procesy, które się dzieją między mną a innymi ludźmi w organizacji.